Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Smokol i zapraszam na kolejny odcinek Halowej Ligi Mistrzów. Moi drodzy, jesteśmy coraz bliżej rozstrzygnięć, rozpoczynamy mecze półfinałowe. Na początek pierwsza para, para angielska. Liverpool zmierzy się z Tottenhamem, czyli już na etapie półfinału mamy zeszłoroczny finał. Zobaczymy, jak poradzą sobie obrońcy trofeum. Przy piłce Liverpool, Henderson, Mohamed Salah i zaczyna się to bardzo dobrze dla Liverpoolu. Zobaczmy to podanie Hendersona. Mohamed Salah bez problemu pokonuje bramkarza Tottenhamu i już mamy jeden do zera dla The Reds. Winks, Fernandez, Davis. Próbował odebrać piłkę Mohamed Salah, ale piłka wybiegła na out. Fernandez. I to był nieudany strzał. Alisson Becker, Robert, Robertson. Stracił piłkę Henderson, napędza się Tottenham, ale Alisson Becker bardzo skuteczna interwencja. Kolejna dobra parada Brazylijczyka. Naby Keita, Keita! Ale strzał obroniony. Liverpool pokazuje determinację w tym spotkaniu. Znowu Naby Keita. Bardzo ładnie była to rozegrana akcja przez ekipę The Reds. Naby Keita przechwycił piłkę. Mają Robertson, Robertson. Naby Keita, nie ma gola. Ale cały czas Liverpool. Henderson. Naby Keita, Henderson! Jeszcze tam próbował Mohamed Salah dobić dobrze tą piłkę. No było przez moment bardzo groźnie pod bramką Tottenhamu. Ten napór Liverpoolu e, trochę, trochę trwał. Mohamed Salah dwa zero. No nie wiem, jak Mohamed Salah znajduje tą drogę do, do siatki, ale naprawdę robi to bardzo dobrze. Tottenham w coraz gorszym położeniu, ale jest bramka kontaktowa. Przepuścił tą piłkę Alisson Becker i Tottenham przegrywa z Liverpoolem już tylko jedną bramką. Zobaczymy, czy Liverpool zdoła jeszcze odpowiedzieć na to trafienie Harry'ego Winksa. Naby Keita, Robertson, Mohamed Salah i faulowany był Mohamed Salah. Zobaczymy.
Rzut wolny. Trochę potrwa. Salah! Problemami bramkarz Tottenhamu. To uderzenie Mohameda Salaha było bardzo, bardzo mocne. Mamy corner. Jak go rozegrają Liverpoolczycy. Krótko, ale niedokładnie. Nie zdołał opanować tej piłki Robertson. Bergwijn. Bergwijn. Napędza się Bergwijn. Broni Alisson Becker na raty dwa razy, ale tym razem y, dwie interwencje Brazylijczyka były bardzo dobre. Mohamed Salah, no uciekła mu ta piłka. Hugo Lloris broni tutaj kapitalnie w tej sytuacji. Bergwijn, Lloris. Mamy emocje, mamy jeszcze dwadzieścia sekund tej pierwszej połowy tego spotkania. Jak do niej podejdą Liverpoolczycy? Mohamed Salah! Jeszcze Robertson, jest trzy do jednego dla Liverpoolu. No bardzo bramkostrzelni w tym spotkaniu są piłkarze The Reds. Widać, że myślą o tym, żeby znaleźć się w finale halowej Ligi Mistrzów, a nie grać o trzecie miejsce. No na chwilę obecną to Tottenham grałby o trzecie miejsce w tym turnieju. I moi drodzy, mamy koniec pierwszej połowy. Liverpool prowadzi z Tottenhamem trzy do jednego. I czas rozpocząć drugą połowę spotkania. Zaczynają ją Londyńczycy, którzy są no, w sytuacji bardzo kryzysowej. Davies, Winks, Davies, Harry Winks. Napędzają się Liverpoolczycy. Henderson, Mohamed Salah, broni Lloris. Salah. No, kryzysowa sytuacja. Mają trochę czasu zawodnicy Tottenhamu, ale ciężko będzie odrobić tą stratę, ale teraz była próba. Kapitalna interwencja Alissona Beckera. Jeszcze tam próbował Winks opanować tą piłkę. No ciekawy pomysł, ale Hugo Lloris nie dał się zrobić w kaszanę. Bergwijn. Ale Naby Keita był na miejscu skutecznie. Powstrzymał ten atak. Lloris na raty broni strzał Mohameda Salaha. Tottenham cały czas próbuje. Będzie walka Winks. Znowu broni kapitalnie Alisson Becker. Napędza akcję ofensywną Liverpoolu. Henderson wycofuje do Mohameda Salaha. Próbował jeszcze Henderson oddać strzał. Bergwijn. Fernandez. Fernandez. Ale bez problemu broni Alisson Becker. Henderson.
Hernandez. Kolejna próba strzału, ale powstrzymana przez Nabiego Keitę. Liverpool gra bardzo dobrze w defensywie i bardzo ciężko pokonać Liverpoolczyków. Bergwijn. Fernandez. Corner dla Tottenhamu. Jeszcze jedna próba, ale zablokowana. Davis. Harry Winks. Próbuje Tottenham zespołowo, żeby przynajmniej zmniejszyć straty, strzelić gola kontaktowego, żeby Liverpool tak pewnie w tym meczu się nie czuł, ale wydaje mi się, że Liverpoolczycy mają wszystko pod kontrolą w tym spotkaniu. Winks ma miejsce! Winks trafia w słupek, ale pech Tottenhamu. Wielkie szczęście ee, Derec. Jeszcze tam na raty próbowali Koguty. Davis. Fernandez. Bardzo złe podanie, ale szybko Tottenham w ostatniej chwili naprawia swój błąd. Henderson. Mohamed Salah. Mohamed Salah napędza się skrzydłem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Broni Hugo Lloris. Ale to już są ostatnie sekundy tego meczu. Tu się nic nie zmieni. Liverpool, obrońca trofeum, zagra w finale halowej Ligi Mistrzów. Tak jest, koniec spotkania. Liverpool wygrywa z Tottenhamem trzy do jednego i Liverpool gra w finale. Szybki podgląd statystyk w tym spotkaniu. Strzały dwadzieścia do czternastu na korzyść Liverpoolu, strzały celne piętnaście do dziesięciu na korzyść Liverpoolu, posiadanie piłki czterdzieści cztery do pięćdziesięciu sześciu, przejęcia dziewięć do siedmiu, faule zero do jednego, rzuty rożne dwa do jednego, celność strzałów siedemdziesiąt pięć procent Tot-, Liverpool, siedemdziesiąt jeden procent Tottenham, osiemdziesiąt siedem procent dokładności podań Liverpool, osiemdziesiąt dziewięć procent Tottenham. Liverpool, Tottenham. Liverpool gra w finale, Tottenham gra o trzecie miejsce. I czas na drugi półfinał halowej Ligi Mistrzów. Paris Saint-Germain zmierzy się z Bayernem Monachium, czyli mamy kolejne wielkie starcie. No, w-, mogę powiedzieć śmiało, że finał halowej Ligi Mistrzów zapowiada się emocjonująco, a mecz o trzecie miejsce również może okazać się meczem pasjonującym. Rozpoczynamy to spotkanie, rozpoczyna je Paris Saint-Germain, Marquinhos i mamy pierwsze uderzenie na bramkę Manuela Neuera, które zostało przez niego obronione. Marquinhos, Kehrer, Edinson Cavani, mocne uderzenie.
Jest to troszkę zupełnie inny skład od tego, w którym z reguły Paris Saint-Germain grało swoje mecze. Hechler. I mamy jeden do zera dla Paris Saint-Germain. Można powiedzieć, że Paris Saint-Germain jest bardzo zmotywowane, żeby zagrać w finale Ligi Mistrzów. Na razie wszystko zaczyna się bardzo dobrze po myśli Paryżan. Hernandez. Gnabry. Coutinho. Bardzo ofensywnie. Bayern Monachium ustawione na to spotkanie. Cavani. Kehrer. Paredes. Bardzo ładnie. Marquinhos jeszcze tam miał szansę, ale Neuer zdążył dobrze zareagować, ale Lewandowski wybić tą piłkę. Gnabry. Mamy rzut rożny. Lewandowski. Ładnie to zrobił, ale piłkarze Paris Saint-Germain poradzili sobie z tym zagrożeniem rzutu rożnego. No teraz piłka wyszła na aut, szybko wznowił Bayern. Hernandez. Paredes wywija piłkę na aut i od autu Coutinho. Hernandez, Coutinho. Coutinho. Gnabry. Znowu out dla ekipy Bayernu Monachium. Dużo takiej walki w środku pola. Nie mamy tylu sytuacji strzeleckich. Teraz była bardzo dobra sytuacja, ale e, broni bardzo dobrze Keylor Navas. Coutinho minimalnie się pomylił. Marquinhos. Edes. Na raty. Trzy interwencje Manuela Neuera z rzędu. No, ależ tutaj uratował Bayern. Manuel Neuer przed stratą kolejnego gola. Paris Saint-Germain się napędza. Teraz to było bardzo ładne, zrobione wszystko w odpowiednim tempie na jeden kontakt i Paris Saint-Germain już prowadzi dwa do zera. Bardzo ładna akcja. Leandro Paredes. No i Paris Saint-Germain ma jeszcze trochę czasu, żeby strzelić trzeciego gola. Lewandowski prosto w ręce Navasa. Edinson Cavani. Bardzo ładnie to zrobił. Ma piłkę Marquinhos, ale tam Coutinho bardzo się poświęcił w obronie tego strzału. Na szczęście się udało. Hernandez, ale ma piłkę Cavani. Znowu napędza się Paris Saint-Germain. Cavani, mocne uderzenie. Broni Manuel Neuer i Gnabry napędza sytuację. Ostatnie piętnaście sekund pierwszej połowy. Jak to wykorzysta Bayern? Piłka od autu, rozpoczyna Coutinho. Hernandez. Coutinho.
Jeszcze rzut rożny. Lewandowski. Ale nic z tego zagrożenia nie wychodzi. Paredes jeszcze w ostatniej chwili strzela i koniec pierwszej połowy. Paris Saint-Germain prowadzi z Bayernem Monachium dwa do zera. Rozpoczynamy drugą połowę spotkania i jesteśmy bardzo ciekawi, czy Bayern Monachium będzie w stanie odrobić tę dwubramkową stratę. Bayern, no, w tej edycji Ligi Mistrzów to są specjaliści od odrabiania strat. Ale zobaczymy, jak długo można tak robić, bo jest trzy do zera dla Paris Saint-Germain. Bardzo dobrze wykonany ten corner. Naprawdę niesamowicie to zrobił i Thilo Kehrer ma już drugiego gola w tym spotkaniu, a sytuacja Bayernu zaczyna robić się mega skomplikowana. Hernandez nie ma odpowiedzi Bayernu, skutecznej odpowiedzi. Od autu Paris Saint-Germain. Marquinhos. Paredes. Wydaje się niby, że skład Bayernu Monachium jest mocniejszy od składu Paris Saint-Germain, a jednak to Paryżanie tutaj robią czarną robotę. Może teraz Coutinho trzy do jednego. Jest honorowe trafienie dla Bayernu i jeszcze jest trochę czasu, żeby Bayern dostarczył nam tutaj emocji. Mają dwie minuty na strzelenie trzech goli. Myślę, że będzie ciekawie na pewno. Lewandowski ma technikę, wie, jak strzelać gole, ale teraz się pomylił, trafił na Kehlera, ten szybko podanie do Cavaniego, Gnabry, Lewandowski, Coutinho, nie ma gola, numer dwa dla ekipy Bayernu Monachium. Lewandowski, Hernandez, znowu próbował Coutinho, bardzo ładnie te akcje wychodzą, wszystko Bayernie tak na jeden, dwa kontakty. Hernandez, Lewandowski, Lewandowski i mamy trzy do dwóch, bardzo szybko Bayern Monachium zbliżył się do Paryżan. Została jeszcze jedna bramka, żeby doprowadzić do, do wyrównania. No, to jest to, co się mówi o Bayernie w tej edycji halowej Ligi Mistrzów, że oni są mistrzami odrabiania strat. Lewandowski broni Keylor Navas, no nie był to groźny strzał. Bayern ma minutę na to, żeby żeby strzelić gola. I to robi! Jest trzy do trzech. Philippe Coutinho. Ależ Bayern walczy, ależ nam się tutaj robią emocje. sześć goli. W pierwszym półfinale widzieliśmy tylko cztery gole, a tu mamy już ich sześć i jeszcze minutę do końca. Jak Bayern strzeli gola, to oj, będzie się tutaj będzie się działo, ale na pewno wtedy Bayern już będzie grał po prostu spokojniej, nie będzie się tak napędzał, żeby, żeby tego gola kolejnego strzelić, żeby nie stracić. Tutaj wszystko będzie grało po prostu na czas Bayernu, żeby jak najszybciej zdobyć gola numer cztery. Lewandowski broni Keylor Navas. Jeszcze trochę czasu, jeszcze trochę czasu jest, ale Navas broni. Hernandez, Lewandowski, Coutinho broni Navas. dwadzieścia sekund. Czy Bayernowi uda się strzelić gola na wagę awansu do finału, czy może P S G się wybroni do dogrywki? Lewandowski, Lewandowski! Ta piłka zmierzała światło bramki, odbiła się od słupka, ale jeszcze Gnabry, Gnabry i nie ma gola. Mamy dogrywkę w meczu Paris Saint-Germain z Bayernem Monachium trzy do trzech. Mamy dogrywkę. Pierwsza dogrywka. Dawno w ogóle nie było dogrywki w halowej Lidze Mistrzów, no ale przeciwko takim rywalom dogrywka jest niesamowita. Ale zobaczymy, czy dogrywka rozstrzygnie to spotkanie, czy może będą potrzebne rzuty karne. Marquinhos, Kehler, Hernandez broni, Manuel Neuer, Hernandez, ale ryzykownie zabawił się Manuel Neuer, bo gdyby tam Kehler się nie pomylił o milimetry z tą piłką, to Paris Saint-Germain mógł świętować zdobycie gola. Edinson Cavani, słupek! Niesamowite, to jest niesamowite, naprawdę tutaj nie można grać szybko, tutaj z jednej strony tak, trzeba grać szybko, ale skuteczność trzeba mieć stuprocentową, bo jeden błąd w dogrywce i marzenia o finale pryskają. Lewandowski.
Broni Keylor Navas i mamy koniec pierwszej połowy dogrywki, która nie przyniosła nam zmiany rezultatu. Dalej trzy do trzech. Druga połowa dogrywki. Bardzo szybko mija nam ten czas, a emocji tutaj nie brakuje. Faul ekipy Bayernu Monachium. Lewandowski decydował się podać, ale podanie zostało przechwycone. Nie decydował się Lewandowski uderzyć. Trochę szkoda. Ma piłkę Philippe Coutinho i nie, to był Hernandez, ale to podanie było mega nieudolne. Dlaczego Hernandez nie, nie uderzał? Przecież dogrywka trwa tylko minutę i tutaj trzeba wykorzystywać każdą nadają, nadarzającą się okazję do zdobycia gola. Cavani. Teraz Bayern. Lewandowski, nie ma gola, broni Keylor Navas, ależ ciężko tego Navasa pokonać. W ogóle teraz w ostatnich sekundach bardzo ciężko jest pokonać bramkarzy. Ostatnie sekundy. Kto będzie w finale halowej Ligi Mistrzów? Bo na chwilę obecną szykują nam się rzuty karne. Pierwsze w tej edycji. Jeszcze siedem sekund. Jeszcze siedem sekund, zobaczymy, jak to rozegra wszystko Bayern. Jeszcze Lewandowski, ale wynik się nie zmienia, będą rzuty karne. P S G, Bayern Monachium trzy do trzech. Pierwszy na liście strzelców Edinson Cavani czy Neuer, broni Manuel Neuer. Lewandowski czy Navas? Lewandowski trafia w słupek. Paredes broni Manuel Neuer. Teraz Coutinho. Znowu w słupek. Marquinhos czy Neuer? Broni Manuel Neuer i teraz rodzi się pytanie. Gnabry czy Navas? Kto strzeli rzut karny, ten awansuje do finału. Gnabry obok! Mamy dalej serię rzutów karnych. Kehrer nad bramką. No i teraz mamy bardzo ciekawy pojedynek. Manuel Neuer czy Keylor Navas. Zobaczymy, kto strzeli rzut karny. Manuel Neuer broni Keylor Navas. Teraz mamy odwrotną sytuację. Navas czy Neuer. Również nietrafiony rzut karny, ależ to są emocje. Hernandez kontra Navas i Hernandez obok bramki. Czy ktoś strzeli rzut karny? Cavani, rozpoczynamy zabawę od nowa. Cavani! Cavani strzela gola i teraz, moi drodzy, wszystko zależy od Roberta Lewandowskiego. Jeżeli trafi, gramy dalej. Jeżeli Robert się pomyli, Paris Saint-Germain jest w finale Ligi Mistrzów. Lewandowski trafia, zabawa toczy się da- dalej. Paredes czy Neuer?
Paredes się myli, teraz wszystko w rękach Philippe Coutinho. Jeżeli piłka wyląduje w siatce, Bayern gra w finale Ligi Mistrzów. Coutinho i to jest gol! Karne dla Bayernu Monachium, coś niesamowitego. Pierwsze karne w halowej Lidze Mistrzów, ale jakże emocjonujące. Paris Saint-Germain zagra tylko o trzecie miejsce. Moi drodzy, zobaczmy sobie statystyki tego spotkania, bo naprawdę jest co oglądać. Strzały dwadzieścia pięć do dwudziestu siedmiu na korzyść Bayernu Monachium, strzały celne remis dwadzieścia do dwudziestu, posiadanie piłki czterdzieści osiem procent Paris Saint-Germain, pięćdziesiąt dwa procent Bayern Monachium, przy, przejęcia dziesięć po stronie Paris Saint-Germain, osiem po stronie Bayernu, faule jeden zero dla P S G, rzuty rożne pięć do siedmiu na korzyść Bayernu, celność strzałów osiemdziesiąt procent P S G, siedemdziesiąt cztery procent Bayern Monachium, dokładność podań osiemdziesiąt osiem procent P S G, osiemdziesiąt dziewięć procent Bayern Monachium. Moi drodzy, Tottenham Hotspur z Paris Saint-Germain to jest mecz o trzecie miejsce, wielki finał halowej Ligi Mistrzów, Liverpool, Bayern Monachium. Z mojej strony to wszystko i do zobaczenia w ostatnim finałowym odcinku, gdzie zagramy mecz o trzecie miejsce i wielki finał. Trzymajcie się, na razie, cześć!